Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. A dzisiaj stworzyłem, znaczy wczoraj o 20:40 stworzyłem swoją grupę, widzowie. Tak, moją grupę, tam i właśnie to jest wyjaśnienie tego, jak będziecie mogli jak będziecie musieli napisać mi swój nick i macie do szansy wygrać właśnie 100 robuxów. Jak widzicie, to jest moja grupa Montażyści Tomka. Oczywiście link będzie pod tym filmem, jak widzicie, tutaj już mój kolega Janek jest w tej grupie. To jest moje drugie konto, widzowie, więc nie przejmujcie się, to jest moja grupa. Ja tutaj już z tego konta klikam join group. I teraz sobie jak się to odświeżymy, to i będę ja. Już mamy 3 osoby, więc naprawdę spoko. Widzicie, ja jestem i też ja, widzowie, więc naprawdę daję wam link do tej grupy, polecam naprawdę dołączyć, bo tutaj nie musicie pisać, ale wystarczy, że tutaj klikniecie taki guzik join group, jak widzieliście, i wy się tutaj mi pojawicie. I w następną sobotę albo w piątek, no coś takiego czwartek, piątek, nagram taki odcinek albo live'a, też nie wiem, z wynikami konkursu. Będę po prostu, patrzcie, tutaj będą się pojawiały. Jeszcze oczywiście dołączy Paweł, jego kuzyni, no i ten. Tutaj oni się pojawią i wy też tutaj możecie wejść. Jakby, dlaczego jest ich trzech, a tutaj jest dwóch? No bo moje też stare konto się też nalicza, które stworzyłem. Nie przejmujcie się na miniaturkę, to się jeszcze dzisiaj poprawi ta miniaturka, będzie lepsza. Nie takie coś takiego, <laughs> będzie poprawiona, nie martwcie się. Więc naprawdę mam nadzieję, że wam się to spodobało, że ciuszków nie wiem, czy będzie na tej grupie, czy będą, ale myślę, że za jakiś może miesiąc będą. Kosztowała mnie ona 100 robuxów, więc naprawdę nie tanio. Jeszcze macie do szansy wygrania kolejne 100 robuxów, jak widzicie. To już Janek pisał swoje niki, ale to już nie jest potrzebne. Jak widzicie, on gra, więc naprawdę, widzowie, róbcie to teraz. Daję wam link i naprawdę polecam. Widzicie, nawet dałem komentarz, dołączcie do grupy, a i napisz swój nick z nick 100 robuxów czeka na ciebie. Akurat tutaj mi zateskowa a i to się nie przejmujcie, źle napisałem. No, jak widzicie, naprawdę komentarz był o 8 rano, bo go też tak robiłem. 8:39. To chyba źle wysłałem, a przecież to jest agresja. No i tak, naprawdę, widzowie, dołączajcie do grupki, bo jeszcze naprawdę na niej się stanie tak dużo, że to po prostu będzie niewiarygodne, więc naprawdę to tyle, co chciałem powiedzieć dzisiaj. Może dzisiaj się jeszcze pojawi odcinek albo short, no raczej short się dzisiaj pojawi. A odcinka raczej dzisiaj nie. Jak widzicie, dałem premierę nowego odcinka, on będzie, bo on ma fajny montażyk. Będzie trwał niestety tylko 2 minutki, ale naprawdę będzie spoko. Więc naprawdę was zapraszam na jutro premierę.
No. To tyle, co chciałem powiedzieć, naprawdę. Co ja mam powiedzieć? Dołączajcie do grupy, czekajcie na nowy film. Pod tą premierą chyba też dam link do grupy, ale nie jestem pewny, więc... Montażyści Tomka, moja <laughs> grupa. Nie pytajcie, dlaczego tak nazwałam, ale tak wybrałem sobie fajną nazwę. Montażyści Tomka, więc... Jeśli Paweł to oglądasz, to swoich kuzynów też tutaj wywołuj na tą grupę. Będzie nas już aż 6. O, to spora liczba, widzowie. I też dołączajcie, bo tutaj możecie wygrać 100 robuxów, widzowie. No więc jak dla mnie to jest dużo. A tutaj w ogóle mogę admina dawać. Member 2. Ej, dlaczego Janek ma admina? Dobra, już niech będzie z tym adminem. A sobie muszę dać admina. Aha. Przecież tak, ja nie mogę sobie dawać admina. No tak. Muszę się opanować. Sobie na pewno dam admina, żeby był na tej grupie. No i co, widzowie? Do następnego shortsa dzisiaj. Eluwina. Puu!
Nam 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 nam.